Cześć! W tym filmiku pokażę Wam nową opcję spotkań Microsoft Teams. Dzięki niej zabezpieczycie Wasze spotkania przed dołączeniem do nich osób, których na nie nie zaprosiliśmy. Aby to zrobić, przechodzimy do widoku kalendarza aplikacji Teams. Następnie wchodzimy w istniejące spotkanie lub tworzymy nowe. W obu przypadkach przechodzimy do opcji spotkania, klikając opcję spotkania w górnej części okna. W oknie opcji interesuje nas część Kto może ominąć poczekalnię. Omawiamy tu sytuację, w której nie chcemy, by do spotkania dołączyły osoby na nie niezaproszone, czyli na przykład osoby postronne, którym ktoś przekazał link do spotkania. Aby wyeliminować taką sytuację, wybieramy opcję Osoby, które zapraszam. Klikamy Zapisz i gotowe. Spotkanie jest zaktualizowane i zabezpieczone przed wejściem na nie osoby nieupoważnionej.